Wydawnictwo Siedmioróg przedstawia Kopciuszek.
Był raz sobie pewien poczciwy człowiek, który po stracie pierwszej żony postanowił ożenić się powtórnie. Na małżonkę wybrał kobietę tak kapryśną i zarozumiałą, że świat jeszcze takiej nie widział. Kobieta ta miała dwie córki, równie nieznośne jak ona sama. Ów poczciwy człowiek także miał córkę, po matce szlachetną i dobrą, jak żadna inna. Zaraz po ślubie macocha wraz z córkami wprowadziła się do domu męża. Od pierwszego dnia nie cierpiała pasierbicy, przy której zaletach jej własne córki wydawały się jeszcze bardziej szkaradne i nieznośne. Obarczyła ją najcięższymi pracami domowymi. Sierota musiała zmywać naczynia, szorować schody, froterować podłogi, sprzątać w pokoju macochy i w pokojach jej córek. Biedulka zamieszkała teraz na strychu i sypiała na marnym posłaniu ze słomy, podczas gdy jej przybrane siostry wylegiwały się w wytwornych łożach i bezustannie przeglądały się w wielkich lustrach. Dziewczyna nigdy nie poskarżyła się ojcu, który i tak nie miał teraz w domu nic do powiedzenia, ponieważ wszystkim